Dzień dobry Państwu. Dziś porozmawiamy o czymś, co budzi ogromne emocje w całej Polsce. Wszyscy czekają na odpowiedź na jedno pytanie. Czy rzeczywiście od 25 października 1000 zł trafi na konta emerytów? Czy to prawda, czy może kolejna plotka, która rozchodzi się po internetowych forach i grupach? Zanim odpowiem na to pytanie, muszę Państwu powiedzieć, że sprawa jest znacznie bardziej skomplikowana, niż mogłoby się wydawać. I właśnie dlatego dzisiaj dokładnie wszystko wyjaśnię. Wyobraźcie sobie Państwo panią Teresę z Krakowa, 72 lata. Emerytura 1800 zł miesięcznie. Jak co miesiąc pani Teresa stoi w kolejce w oddziale ZUS-u, trzymając w ręku wydrukowaną informację znalezioną w internecie. Informację, która mówi o 1000 zł dodatku. Jej ręce lekko drżą, bo to kwota, która mogłaby pokryć leki na cały kwartał. W kolejce szeptem rozmawiają inni emeryci. Słyszałaś? Pyta jedna z pań. Podobno każdy dostanie, bez żadnych warunków. Pani Teresa chciałaby w to uwierzyć, ale czy powinna? To pytanie zadaje sobie dziś prawdopodobnie kilka milionów polskich seniorów. I właśnie dlatego postanowiłem sprawdzić każdy szczegół tej informacji. Bo państwo zasługujecie na prawdę, nie na domysły czy przekręcone fakty z portali społecznościowych. Zacznijmy od podstaw. W ostatnich tygodniach w mediach społecznościowych i na różnych stronach internetowych pojawiła się informacja o tym, że prezydent elekt Karol Nawrocki miałby ogłosić specjalny dodatek w wysokości 1000 zł dla wszystkich emerytów. Data wypłaty? 25 października 2025 roku. To jest dzisiaj. A więc pytanie brzmi, czy ktokolwiek już dzisiaj otrzymał takie pieniądze? Zanim odpowiem, pozwólcie Państwo, że wyjaśnię, skąd w ogóle wzięła się ta informacja. Bo to bardzo ważne, żebyście rozumieli mechanizm powstawania tego typu wiadomości. W Polsce, szczególnie w okresach wyborczych lub tuż po nich, pojawiają się różne obietnice dotyczące świadczeń dla emerytów. To naturalne, seniorzy stanowią ogromną część elektoratu, a ich sytuacja finansowa jest tematem, który porusza całe społeczeństwo. Karol Nawrocki, jako kandydat na prezydenta, rzeczywiście wypowiadał się na temat konieczności wsparcia dla polskich seniorów. Mówił o potrzebie waloryzacji emerytur, o tym, że inflacja zjada oszczędności całego życia, że koszty leków, energii i żywności rosną w zawrotnym tempie. To wszystko prawda. Ale czy konkretnie obieca 1000 zł dodatku na 25 października? I tutaj dochodzimy do kluczowego momentu. Bo odpowiedź może was Państwa zaskoczyć. Nie, nie ma żadnego oficjalnego komunikatu Kancelarii Prezydenta, nie ma rozporządzenia, nie ma ustawy, która wprowadzałaby taki dodatek w tej konkretnej dacie. Sprawdziłem wszystkie oficjalne źródła: stronę ZUS-u, stronę Kancelarii Prezydenta, Dziennik Ustaw, komunikaty rządowe.
Nigdzie nie ma informacji o 1000 zł dla emerytów wypłacanym 25 października. Ale zaraz, zaraz. Czy to oznacza, że nic się nie dzieje w kwestii świadczeń dla seniorów? Absolutnie nie. I to jest właśnie ten moment, w którym muszę Państwu powiedzieć o czymś bardzo ważnym. Bo chociaż konkretna informacja o 1000 zł okazała się nieprawdziwa, to w systemie emerytalnym w Polsce naprawdę dzieją się istotne rzeczy, o których musicie Państwo wiedzieć. Po pierwsze, mamy już zaplanowaną regularną waloryzację emerytur na marzec 2026 roku. To coroczna podwyżka, która jest obliczana na podstawie wskaźnika inflacji i wzrostu płac. Według wstępnych szacunków ekonomistów waloryzacja w przyszłym roku może wynieść od 5 do 7%. Dla kogoś, kto otrzymuje emeryturę na poziomie 2000 zł, oznaczałoby to podwyżkę od 100 do 140 zł miesięcznie. To jest pewne, to jest zapisane w ustawie, to faktycznie się wydarzy. Po drugie, wciąż obowiązuje 13. emerytura, która jest wypłacana co roku w kwietniu. W tym roku była to kwota około 1700 zł brutto. To świadczenie przysługuje wszystkim emerytom i rencistom, bez względu na wysokość pobieranej emerytury czy renty. Przyszły rok? Najprawdopodobniej również będzie trzynastka, choć oficjalne ogłoszenie jej wysokości nastąpi dopiero na początku 2026 roku. Po trzecie, istnieje 14. emerytura, która jest wypłacana we wrześniu. Tu sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana, bo wysokość tego świadczenia zależy od wysokości państwa emerytury. W 2025 roku pełną czternastkę, czyli około 1700 zł brutto, otrzymywały osoby, których emerytura nie przekraczała 2900 zł brutto. Jeśli emerytura była wyższa, czternastka była odpowiednio pomniejszana. Wróćmy na chwilę do pani Teresy z początku naszej opowieści. Kiedy w końcu doszła do okienka w ZUS-ie i zapytała o 1000 zł, pracownik ZUS-u cierpliwie jej wyjaśnił. Proszę pani, nie ma takiego dodatku. Ale proszę pamiętać, że w kwietniu dostanie pani 13. emeryturę, a we wrześniu 14. Plus waloryzacja w marcu. To są rzeczywiste pieniądze, na które może pani liczyć. Pani Teresa wyszła z ZUS-u z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony rozczarowana, że nie dostanie 1000 złotych dzisiaj. Z drugiej uspokojoną, bo wie teraz, jakie świadczenia faktycznie jej przysługują i kiedy może się ich spodziewać. I to jest właśnie sedno problemu, o którym muszę Państwu dzisiaj głośno powiedzieć. W internecie krąży mnóstwo dezinformacji na temat świadczeń emerytalnych. Ludzie publikują informacje, nie sprawdzając ich w oficjalnych źródłach. Czasami robią to nieświadomie, bo sami uwierzyli w plotkę. Czasami celowo, bo chcą zyskać kliknięcia, wyświetlenia, popularność. A najbardziej cierpią na tym państwo. Osoby, które szczerze liczą na każdą złotówkę dodatku. Jak więc rozpoznać prawdziwą informację od fałszywej? Pozwólcie, że podam wam kilka prostych zasad, które pomogą wam uniknąć rozczarowania w przyszłości.
Zasada pierwsza. Zawsze sprawdzajcie oficjalne źródła. Strona ZUS-u, czyli zus.pl, to miejsce, gdzie znajdziecie wszystkie aktualne informacje o świadczeniach. Jeśli coś jest prawdą, ZUS o tym poinformuje. Nie ktoś na Facebooku, nie portal z wątpliwą reputacją, tylko ZUS. Zasada druga. Jeśli informacja brzmi zbyt pięknie, żeby była prawdziwa, prawdopodobnie nią nie jest. 1000 zł dla wszystkich bez żadnych warunków? To ogromna kwota, która wymagałaby setek milionów złotych z budżetu państwa. Taka decyzja musiałaby przejść przez Sejm, Senat, musiałaby być szeroko komunikowana przez wszystkie media. Jeśli słyszycie o czymś takim tylko z jednego źródła, bądźcie ostrożni. Zasada trzecia. Sprawdzajcie daty. Wiele fałszywych informacji pojawia się z konkretną datą, żeby wyglądały wiarygodnie. Od 25 października. To brzmi oficjalnie, prawda? Ale żadne świadczenie nie jest wprowadzane w środku miesiąca bez wcześniejszego ogłoszenia. ZUS zawsze informuje z wyprzedzeniem. Teraz pewnie zastanawiacie się Państwo. Skoro nie ma tego dodatku, to co faktycznie możecie dostać w najbliższym czasie? Pozwólcie, że to wszystko raz jeszcze podsumuję, żebyście mieli pełną jasność. W listopadzie 2025 roku, jeśli kwalifikujecie się, możecie otrzymać dodatek osłonowy, jeśli wasze gospodarstwo domowe spełnia określone kryteria dochodowe. To świadczenie jest skierowane do osób, które mają problemy z opłaceniem rachunków za energię. W marcu 2026 roku waloryzacja emerytur. To pewne. Każdy emeryt dostanie podwyżkę swojej emerytury. Ile dokładnie? To będzie zależało od wskaźnika inflacji i wzrostu płac z 2025 roku. Wstępne szacunki mówią o 5 do 7%. W kwietniu 2026 roku 13. emerytura. Wypłacana dla wszystkich emerytów i rencistów. Wysokość będzie ogłoszona na początku przyszłego roku, ale prawdopodobnie będzie to około 1700 zł brutto. We wrześniu 2026 roku 14. emerytura. Dla osób z niższymi emeryturami pełna kwota, dla osób z wyższymi emeryturami kwota pomniejszona według specjalnego algorytmu. To są fakty. To są świadczenia, na które naprawdę możecie Państwo liczyć. I wierzcie mi, to nie są małe pieniądze. Dla wielu z Was to będzie kilka tysięcy złotych rocznie dodatkowo. Chcę też, żebyście Państwo wiedzieli, że ZUS stale pracuje nad poprawą komunikacji z emerytami. Możecie założyć konto na platformie usług elektronicznych ZUS-u, gdzie będziecie mieli dostęp do wszystkich swoich dokumentów, decyzji, informacji o płatnościach. To naprawdę pomaga uniknąć dezinformacji, bo sami widzicie, co się dzieje z waszym kontem. Wiem, że niektórzy z was mogą teraz czuć rozczarowanie. Kliknąłem, bo chciałem się dowiedzieć o 1000 złotych, a tu okazuje się, że tego nie ma.
Rozumiem to uczucie, ale wolałem powiedzieć wam prawdę, niż was oszukiwać dla wyświetleń, bo zasługujecie na szacunek i uczciwe informacje. Jeśli ten materiał był dla was przydatny, jeśli pomógł wam zrozumieć, jak odróżnić prawdę od plotki, bardzo proszę o subskrypcję tego kanału i kliknięcie dzwoneczka. Regularnie sprawdzam wszystkie informacje dotyczące ZUS-u, emerytur, waloryzacji i dodatków. Zawsze staram się podawać tylko sprawdzone fakty z oficjalnych źródeł, bo wiem, jak ważne są dla was te informacje i jak bardzo zależy wam na tym, żeby być na bieżąco. Pamiętajcie, każda prawdziwa zmiana w systemie emerytalnym będzie ogłoszona oficjalnie przez ZUS i rząd. Jeśli macie wątpliwości, zadzwońcie do ZUS-u, wejdźcie na ich stronę internetową, zapytajcie w lokalnym oddziale. Lepiej raz więcej sprawdzić, niż żyć w niepewności albo, co gorsza, dać się oszukać. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym materiale, w którym będę śledzić dla Was wszystkie najnowsze zmiany dotyczące emerytur i świadczeń. Trzymajcie się ciepło i nie dajcie się nabierać na fake newsy. Do usłyszenia.